Moi drodzy, ja również bardzo serdecznie chciałbym przywitać. Tylu nas tutaj jeszcze nigdy nie było podczas różnych uroczystości i radny Łukasz składał już wniosek tutaj do mnie o rozbudowę świetlicy. Nie wiem, ile to będzie trwało, chyba nie tyle, co do dnia dzisiejszego, ale przyjmuję ten wniosek. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że ten moment nastąpił. I zacznę od podziękowań oczywiście dla wszystkich osób, które przyczyniły się do tego, że dzisiaj możemy się tutaj spotkać. I zacznę od tego, bo jest z nami Stanisław Garlacz, który tutaj rozpoczął tą inwestycję. Ja w 1998 roku, jak zostałem wiceburmistrzem, to wiedziałem o tym, że tutaj ta inwestycja się rozpoczęła i ona trwała chyba rok wcześniej, Stanisławie, tak? Dokładnie rok wcześniej. Serdeczne podziękowania dla tych, którzy rozpoczęli i dla tych, którzy później kontynuowali. I są osoby, których nie ma tutaj dzisiaj z nami. Na ręce ich rodzin chciałbym podziękować dla Stanisława Piegzika i Tadeusza Kozuba, dla rodzin podziękowania za to, że oni byli tymi motorami również tego wszystkiego, co się tutaj działo. Nie ma ich tutaj z nami, ale na pewno cieszą się i radują z tego, że ten moment dokładnie nastąpił. Chciałbym podziękować Krzyśkowi Kozikowi, który jest tutaj z nami, bo dokładnie te pieniądze są współfinansowane z Polskiego Ładu. Dziękuję obecnemu radnemu Łukaszowi Płatkowi, który tutaj jest teraz waszym takim głównym przywódcą, a za chwilę będzie miał głos, bo zrobił jeszcze takie dzieło, które dopełnia ten moment, w którym dzisiaj tutaj jesteśmy. I moi drodzy, chciałbym oczywiście podziękować Pawłowi Morelskiemu, który prowadził tą inwestycję, pani sekretarz naszej gminy Sylwii Malickiej. Tak skromnie sobie tam stoi, ale to jest również wasz ambasador, bo to jest rodowita Kosówczanka, tak? Dobrze mówię, panie doktorze? Kosówczanka, dobrze mówię. Moi drodzy, również dla tych osób, które się tutaj znajdują, które cały czas dopingowały, żeby ten dzień dzisiejszy nastąpił, chciałbym przeprosić, że ta świetlica przez pewien czas była już gotowa, ale nie oddana. No niestety problemy mieliśmy z Tauronem i mamy do tej pory, bo jeszcze ta dostawa mocy nie jest pełna, dlatego część tej świetlicy jeszcze będzie troszeczkę później użytkowana, ale możemy tutaj już robić spotkania, użytkować normalnie, wszystkie imprezy się mają odbywać. Sami wiecie, że Tauron to jest państwo w państwie, w którym borykamy się nie tylko my, ale również ościenne gminy przy inwestycjach. Moi drodzy, Dzisiaj otwarcie przekazujemy w Wasze ręce tą wspaniałą inwestycję i niech to miejsce tętni życiem i taką frekwencją jak dzisiaj.
By ta świetlica służyła Wam, kolejnym pokoleniom, co jest tu dzisiaj młodzież. Miejmy nadzieję, że młodzież jeszcze będzie mogła tutaj swoje wnuki przyprowadzać, że ta świetlica będzie służyła kolejne pokolenia dla wszystkich. I dlatego cieszę się, że też to, tak jak mówię, w tej wieży Babel, w tej pokręconej historii udało się to, że my wspólnym głosem też z panem burmistrzem Latko, z Radą, bo to też jest oczywiście zasługa Rady, wszyscy ludzie dobrej woli, którzy chcieli, żeby się te inwestycje realizowały, pracowały w jednym kierunku. Nie było tak właśnie, że każdy ma jakiś inny pomysł, tylko wszyscy doszli do wniosku, że trzeba te inwestycje zrealizować i możemy się dzisiaj cieszyć z tego, co jest.
Zegary, zegary, jednookie bestie swoją tarczycą odmierzają przyszłość. Widziałem już wszystko, a mimo to żyję. Do stacji końcowej stanąłem po bilet. Tak toczy się życie jak puszka od piwa, co wiatru podmuchem niesiona jest w dal. Tak toczy się życie jak puszka od piwa, co wiatru podmuchem niesiona jest w dal. Nie uciekaj już, na zawsze przy mnie bądź. Potrzebuję cię, a teraz wiem, żeby kochać, trzeba mieć kogoś, kto w dzień i noc będzie odszedł. Krok.